SEO czy Google Ads? To jest pytanie, które słyszę od każdego właściciela e-commerce. I wiesz co? 9 na 10 firm, które trafiają do Semavo, popełnia w tym miejscu fundamentalny błąd. Błąd, który kosztuje ich setki tysięcy złotych przepalonego budżetu albo miesiące, a nawet lata straconego czasu. Ale prawdziwy problem nie polega na tym, że wybierają złą opcję. Problem polega na tym, że większość agencji marketingowych stawia to pytanie w fatalny sposób. Mam doświadczenie w realizacji ponad 500 000 sprzedanych produktów w e-commerce. Dlatego w tym wideo nie powiem Ci, czy wybrać SEO, czy Google Ads. Pokażę Ci, kiedy inwestować w jedno, a kiedy w drugie. I jak sprawić, aby te dwa potężne narzędzia pracowały razem, a nie walczyły o Twój budżet. Zostań do końca, a zdradzę Ci dodatkowo jeden sygnał alarmowy, który świadczy o tym, że Twoja obecna agencja prawdopodobnie marnuje Twoje pieniądze. Wielu przedsiębiorców myśli o tym jak o prostym wyborze. Chcę szybkich efektów i sprzedaży na jutro, więc biorę Google Ads. Albo myślę długoterminowo, więc inwestuję w SEO. To jest pułapka. To tak jakbyś pytał, czy do budowy domu potrzebujesz solidnych fundamentów, czy dachu, który ochroni cię przed deszczem. Odpowiedź brzmi, potrzebujesz obu, ale w odpowiedniej kolejności i w odpowiednich proporcjach. Pomyśl o tym tak, Google Ads to wynajmowanie luksusowego apartamentu w samym centrum miasta. Płacisz co miesiąc i od razu masz prestiżową lokalizację i klientów pukających do Twoich drzwi. Ale gdy tylko przestaniesz płacić czynsz, wylatujesz, znikasz, nie ma cię. SEO to budowa własnego domu. Trwa to o wiele dłużej. Przez pierwsze miesiące masz tylko dziurę w ziemi i plac budowy. A gdy go w końcu zbudujesz, jest twój. Generuje wartość praktycznie bezkosztowo, a jego wartość z czasem tylko rośnie. Zobaczmy, chcesz sprzedawać ręcznie robione świece sojowe. Proszę bardzo. W Google Ads w ciągu 24 godzin twoja oferta może być na samej górze wyników wyszukiwania, masz pełną kontrolę, mierzysz efekty od razu. Brzmi idealnie, prawda? Ale jest jedno ale. Ten kran z klientami działa tylko dopóki do niego dopłacasz. Każde jedno kliknięcie kosztuje. Konkurencja podbija stawki, ty też musisz płacić więcej. Budżet na reklamę kończy się o 15, do końca dnia twój biznes nie istnieje. To jest uzależnione od wydatków. I tu jest błąd, który popełniają agencje. Odpalają kampanię, patrząc tylko na koszt kliknięcia. Nie powiedzą ci, że bez solidnej podstawy na stronie przepalasz połowę budżetu na ruch, który i tak nigdy nic nie kupi. A teraz SEO. To nie jest sprint, to jest maraton. Przez pierwsze 3 miesiące, a czasem 6 miesięcy często widzisz prawie nic. I to jest moment, w którym 90% firm się poddaje, mówiąc, a to nie działa. Ale spójrz, co się dzieje później. Twoja strona zaczyna być postrzegana przez Google jako autorytet. Zaczynasz pojawiać się na dziesiątki, a potem na setki różnych zapytań klientów. Ten ruch jest darmowy, nie płacisz za każde kliknięcie. To jest twoja cyfrowa nieruchomość, której wartość nieustannie rośnie. To nie jest żadna magia, to setki godzin pracy nad techniczną perfekcją strony, wartościowymi treściami dla klientów i budowaniem autorytetu twojej witryny w sieci. To jest właśnie ten fundament, na którym później oprzesz naprawdę skuteczne i o wiele, wiele tańsze kampanie w Google Ads. Dam Ci przykład. 2 lata temu przyszedł do nas klient, który nie był w stanie z bardzo popularną agencją przebić sufitu 40 tysięcy obrotów w Google Adsach. Zaczęliśmy mu rekomendować w pierwszej kolejności działania nad stroną, działaniem nad contentem, postawieniem bloga, poprawieniem ogólnie opisów produktów. Teraz, po 2 latach, Google Ads to prawie 160-180 tysięcy przy zachowaniu aktualnego takiego samego ROAS-u.
Jaki był problem? Problem był taki, że po prostu ta strona nie miała SEO, nie miała fundamentu, więc ten dom chwiał się jak w tej słynnej bajce z wilkiem i trzema świnkami. W momencie, kiedy zaczęliśmy działać SEO, poprawiliśmy kategorie, poprawiliśmy produkty, Google Adsy zaczęły po prostu żreć. ROASy zaczęły rosnąć, budżety zaczęły rosnąć i zaczęliśmy go skalować. Więc pamiętaj o tym, fundament jest bardzo istotny, ale też dachówka i dach też jest bardzo ważny. Więc jeżeli postawisz to w dobrym momencie, będziesz mieć bardzo fajny, dobrej jakości dom. Konkluzja jest taka, że na pewnym etapie biznesu Google Ads nie działa bez SEO i SEO nie działa bez Google Ads. To są dwa połączone, komplementarne rzeczy, które muszą działać razem, tylko w odpowiednim momencie. Drugi przykład, jaki mam, to moje avocadostyle.pl, które pozycjonowałem przez wiele lat. Przez wiele lat tanim kosztem przebijałem na najmocniejsze frazy, największe molochy z branży modowej, czyli dosyć ciężkiej branży, i te SEO dawało mi kilkaset tysięcy miesięcznie obrotu za darmo. Czyli pozycjonowałem za 1500 zł frazy kluczowe, które generowały mi po kilku latach 300 tysięcy obrotu miesięcznie, jak na przykład sukienki na wesele. I to dawało mi fundament, ponieważ nieważne co się działo, ja nie musiałem podnosić, obniżać budżetów, ponieważ miałem ten fundament, który cały czas generował przychód. To jest bardzo ważne w długoterminowym myśleniu o twoim biznesie. Pamiętaj o tym, że budujesz e-commerce na lata. To nie jest sprint, to jest maraton. Notabene, co ciekawe, za 1500 zł pobiłem wiele marek, które są na GPW z budżetami 60-70 tysięcy na SEO, a ja to zrobiłem tanio i dobrze, więc da się zrobić dalej SEO tanio i dobrze. Tylko trzeba wiedzieć jak. Okej, etap pierwszy. Startujesz z nowym e-commerce'em, potrzebujesz danych, szybko, okej, użyj Google Ads, żeby przetestować, które produkty chwytają, jakie hasła sprzedają. To jest twój poligon doświadczalny. Oczywiście pamiętaj o konfiguracji analityki, o czym powiedzieliśmy w tym miejscu. Jednocześnie od pierwszego dnia powinieneś kłaść fundamenty pod SEO. Od razu optymalizacja techniczna, pierwsze kluczowe treści, pierwszy content, pierwsze kategorie. Kolejny etap jest wtedy, kiedy masz stabilną sprzedaż i rośniesz. Wiesz już, co działa, teraz jest czas na mocną inwestycję w SEO, żeby zbudować długoterminową przewagę. Google Ads nadal działa, ale mądrzej. Kierujesz się na najbardziej dochodowe produkty, przypominasz się tym, którzy weszli na stronę z ruchu organicznego, o ile remarketing działa. Ostatni etap. Jesteś liderem swojej niszy. Twoje SEO jest na tyle potężną maszyną generującą ruch i leady. Google Ads staje się twoim precyzyjnym skalpelem. Używasz go do dominacji w najważniejszych momentach, ochrony przed konkurencją, błyskawicznego wchodzenia na nowe rynki. A teraz jest obiecany sygnał, że twoja agencja marnuje twoje pieniądze. Jeżeli jedyne, co od nich słyszysz, to musimy zwiększyć budżet na Google Ads, a nigdy nie padło z ich strony pytanie o optymalizację strony, o to, co się dzieje z ruchem po kliknięciu, o procencie konwersji, o synergię z działaniami organicznymi, to masz poważny problem. To oznacza, że pompują pieniądze do dziurawego wiadra, a twoim zadaniem i zadaniem dobrej agencji partnera jest najpierw to wiadro załatać, a dopiero potem wlewać wodę. Mówiłem o łataniu dziur, czyli o optymalizacji twojego sklepu. To absolutna podstawa, bez której zarówno SEO, jak i Google Ads To tylko kosztowna zabawa. Ale skąd masz wiedzieć, że Twoja strona jest dziurawa? Istnieje 5 krytycznych błędów, które zabijają sprzedaż w e-commerce, a których nie wyłapie żadne automatyczne narzędzie. Jeżeli chcesz, abyśmy jako Semavo, jako partnerzy rzucili okiem na Twój sklep i bezpłatnie sprawdzili, czy nie popełniasz któregoś z tych błędów, kliknij w link w opisie pod filmem, napisz komentarz. To niezobowiązująca 15-minutowa rozmowa, po której będziesz wiedział o swoim biznesie znacznie, znacznie więcej. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, jakie metody dostawy mogą wpłynąć na zwiększenie konwersji na Twoim sklepie, zobacz ten materiał.